Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj Wam przedstawię filmik znikającą kartę. Tak, pokażę Wam, jak to wygląda. To wygląda tak. Karty nie ma. Teraz Wam pokażę, jak ją wykonać. Pewnie się zastanawiacie niektórzy, jak on to robi. Trzymacie, nie wiem, najpierw bierzecie jakiś, na przykład to może być nawet mały kartonik. Bierzecie dwa, jak macie rękę, to ten i ten palec muszę trzymać tu, a kciuk trzyma te. Potem wam się zostają te dwa palce, jeden mały, ten mały i ten wskazujący. No to jak patrzycie na kciuk, czekajcie. Jak macie kciuk, to o kurde, źle mi idzie. Koło kciuka kładziecie to. Przekładając kartę, łapiecie kciukiem, o tak, a tam na przykład możecie je pojawić, nie wiem, tu. I to tak o wygląda, jeśli chcecie ją niby tam pojawić. No to jeśli filmik Wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie i piszcie w komentarzach, czy dobrze mi wyszło, czy nie. Jeśli chcecie więcej magii, to piszcie w komentarzach, ja Wam będę odpisywał. I dzięki za obejrzenie filmiku. Pa!